Dzień dobry, rodacy, witam wszystkich. W szczególności dzisiaj witamy mieszkańców Ośna Lubuskiego. Proszę Państwa, wjeżdżamy sobie tutaj do waszego pięknego miasteczka. Po prawej i po lewej stronie raczej widzimy cmentarz, jest dość spory. Ogólnie widać od razu, że to miasto jest jakieś historyczne i ma tu swoją historię. Tutaj po prawej, z tego co wyczytałem, jest jakiś cmentarz żydowski i synagoga, także uważajcie, bo mogą wam się tu te pejsate cyce lada moment zameldować. Jedziemy dalej. Ogólnie miasto liczy około 4000 osób. Zaludnienie na 1 kilometr kwadratowy wynosi gdzieś około 500 osób. No, małe polskie, piękne miasteczka takie po prostu są, nie? Przemysł tutaj jakiś też kwitnie. Mamy tutaj Fensterfabrik, także pracę można znaleźć. Też wyczytałem, że w okresie wczesnopiastowskim były tutaj jakieś grody. Fajnie, fajnie, tak jak mówiłem. Dobra, lecimy dalej, wjeżdżamy sobie do tego miasteczka. Tam na lewo skręcamy do wyższej pierdolencji tego miasta. Co jeszcze ciekawe, znaleźliśmy ośrodek wypoczynkowy Agonia, także myślimy, że może dlatego macie taki ogromny cmentarz. Jedziemy dalej, tutaj się wjeżdża jak do jakiejś twierdzy, może spotkamy Nicolasa Cage'a. Po prawej widać, że tutaj jakieś budynki, szkoła i tego typu. Tu mamy, nie wiem co to jest, jakiś magazyn chyba. Mamy żabkę w stylu Pewex, ale już tu z daleka widać, że więcej na półkach niż tylko ocet, to nie jest źle. Tu też jakiś piękny ratusz. Tutaj mamy Diana, no zwolnij trochę, apteka. Tu następny piękny ratusz, widać, że jest w remoncie, więc hajc jest. Lecimy dalej, mamy lotto, więc można hazard uprawiać, odzieżowy, obuwie, kafe, kantor, jakiś bar. Co dalej? No, tutaj ogólnie jest mały Mediolan z tego co widzę. Lecimy dalej, jest Warta, ubezpieczenia, można się w zimę wyjebać, giery połamać, kasę oddadzą. Jest Drutex, Drutex miasto w Holandii, studio urody, lecimy dalej. Stacja paliw też jest, jest Orlen, tam wcześniej byliśmy zobaczyć.
Lecimy dalej, mamy kolejną żabkę. Tych oszustów na tej franczyzie oszukali setki Polaków. Tutaj na lewo mamy komendę policji, więc trzeba być grzecznym. Tu coś w stylu jakiejś poczty, ale nie wiem, co to jest tak naprawdę. Lecimy dalej, mamy kepsa, można na kacu w niedzielę zamawiać. Lecimy dalej. <clears throat> Widziałem, że macie tu też jakiś park linowy, także inżynierów można też zapraszać i lekarzy z Afryki będą mieli rozrywkę na swoim poziomie. Lecimy dalej, kochani, co my tutaj mamy? Następne jakieś osiedle. Nie wiadomo, czy tu deweloper buduje, ale wygląda, jakby hajs po prostu w gminie się zgadzał. Lecimy dalej, można sobie bramy zamówić i balustrady też. O, jest tutaj linia kolejowa na Ustrzyki Dolne do Porto Rico. Walimy dalej. Lecimy, lecimy. Tu też jakiś opuszczony dom, ciekawy dom, nie wiem, co to było, pewnie jakaś szkoła, gdzie wychowywali linijkami i wskaźnikami na tablicy. W tamtych czasach tak było. Lecimy dalej. Mamy tutaj, tu od razu w ogóle jak się wjeżdża i wcześniej jechałem tędy, to zawiało grozą od samego początku, a potem doczytałem, że jest tutaj młodzieżowy ośrodek socjoterapii. No, nie za bardzo wiem, co to tutaj znaczy, ale w moim prostym mniemaniu to wam rosną po prostu mali psychopaci. Lecimy dalej. Tutaj dalej wyższa pierdolencja Ośna Lubuskiego, wyższe sfery sobie tutaj domy budują, fajnie, podoba mi się. <clears throat> Linie napięcia tutaj też są, nie wiadomo tylko, co się dzieje, jak przyjdzie jakaś wichura, czy na agregacie trzeba lecieć cały tydzień, czy Enea przyjedzie i raz, dwa ordnung zrobi. Lecimy dalej. Mamy jeszcze, co mamy? No Biernackiego mamy tu jeszcze, no jak mogło go tu zabraknąć? Jedź prosto. Można jeszcze miliarderowi dołożyć trochę, żeby był jeszcze bogatszy, no bo czemu nie? Oczywiście fajnie jest. Dziękuję za uwagę, lecimy dalej spawać szyny, zakręcić się w słoiku, bo już zimno się robi. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam, cześć.